Opel Astra z dwa tysiące jedenastego roku z bardzo dobrym silnikiem benzynowym wolnossącym, który fajnie nadaje się pod instalację gazową. Tak naprawdę resztki już takiej wolnossącej benzynowej motoryzacji, także myślę, że warto, e, skorzystać. Auto z polskiej dystrybucji z pełną dokumentacją, jeżeli chodzi o stan mechaniczny, nie mamy zastrzeżeń. Standardowo udzielimy półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Jeżeli chodzi o stan wizualny, auto również bardzo ładnie się prezentuje. Jest oczywiście bezwypadkowe. Sprawdzaliśmy miernikiem grubości powłoki lakierniczej. E, kilka elementów było ponownie lakierowanych, nie ma tutaj jakiejś szpachli czy jakichś poważniejszych śladów, żeby auto miało jakąś większą, e, kolizję czy wypadek. Myślę, że to były jakieś kwestie bardziej parkingowe. Zaraz pokażę Wam wnętrze, bo auto naprawdę bardzo fajnie utrzymane. Wnętrze czyste, zadbane. Tak naprawdę Opel chyba zapoczątkował takie podświetlenie ambient, jak widzicie. W niektórych miejscach już to w tym samochodzie jest, gdzie tak naprawdę w Audi, e, czy w jakichś innych samochodach pojawiało się to dopiero po pięciu, sześciu latach. E, fotele bardzo ładne, myślę, że spokojnie można powiedzieć, że ten stan bardzo dobry. Auto kompaktowe, ale myślę, że miejscem z tyłu, e, nie powstydzi się w żaden sposób. Jest tutaj całkiem sporo miejsca. Autem swobodnie można w pięć osób podróżować, w cztery bardzo komfortowo, w pięć podróżować już może nie komfortowo, ale podróżować również się da. Bagażnik całkiem spory. Dzięki nadwoziu hatchback bardzo fajnie można, a, tutaj różnego rodzaju rzeczy wpakować. Fotele oczywiście są obalane, wtedy ta przestrzeń bagażowa zdecydowanie się zwiększa. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego filmiku. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, aby być na bieżąco z autami, które tutaj dodajemy. Samochód został przygotowany do sprzedaży dzięki firmie Wyligany kropka p l AUTO Detailing Poznań. Serdecznie zapraszam do sprawdzenia ich usługi. Pamiętajcie również, że skupujemy samochody na terenie całej Polski, zamieniamy, oczywiście sprzedajemy, kredytujemy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, serdecznie zapraszam do kontaktu. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!